Witam w kolejnym odcinku o grze Wheelman. Okej. Pablo chce, żeby zakończył handel samochodami prowadzony przez Chulos. To będzie znowu coś takiego, jak było w poprzednich dwóch odcinkach, że trzeba yy, te terytoria właśnie. To w ogóle wóz nie jest mojego gangu, a muszę tym autem pojechać, że jako to jest auto tych, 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 co nie pamiętam jak się nazywają. Bo oni wiedzą, że to, kogo to są auta, kogo auta jak wyglądają, oni wiedzą jak. No i sobie właśnie z takiego powodu, żeby to nie było jako na mój gang, yy, jadę innym autem i będę się strzelał. Mój zakładać, o, Chulos w pojeździe Lantos, no. Gang jest za to odpowiedzialny. Przed chwilą jeździłem w poprzednim odcinku yy, w aucie Chulos, a teraz w Lantos, no. To jest różnie tam. Zależy kogo mam tam skłócić. I tam z tego z tym kłócę, tego z tym. Cztery, wszyscy są pokłóceni. I jest dobrze. No. Teraz musimy dojechać na miejsce tylko. I co tam my będziemy robić? Zaraz się dowiemy. Tylko sobie tam dojedziemy. Ciekawe, czy jeszcze coś jest daleko, bo już mi się odechciało jeździć. Wow. Drzewo. Udało mi się je wyminąć nawet. Haha. Później to już sobie będę mógł wóz zmienić, bo już będą wiedzieli, że to są te lan Lantos czy coś tam. O, tu już są wszyscy. Już powoli, powoli, żeby tam nie wjechać w sam środek, bo mnie ostrzelają. Właśnie w sam środek nie mogę. Ja już sobie stąd mogę podejść nawet. Zmieńmy broń. No, dobrze, pamiętam. Kółkiem myszy się zmieniało. Są ich wozy. Ja muszę podbiec ich i ich tu wszystkich powybijać. O, na przykład tu już nie, to jest akurat cywil. Ale tą beczkę wysadzimy. Jednego wozu już nie ma tutaj. Ładnie wybuch. O, i tam już są ci Lantosi chyba. Czy jak oni tam się nazywają. O. Pojazdy Chulosa trzeba tutaj niszczyć. Przez te beczki. Trzeba strzelać w beczki. Beczka bucha. I ich auta razem buchają z tymi beczkami. Kucnijmy.
Chować się. Przeładuję sobie. Bo tu jest ich sporo, jak kilku naraz tam jeszcze zaatakuje we mnie. No to mi jest wtedy ciężko. O, dobra. Teraz tamtąd mnie atakują szybko. To jest śmietnik. Gdzie tutaj? Won! Przeładuję sobie. Gdzieś tutaj biegnie ktoś? Tam ktoś jest. No, dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź. Dobra, leży. Tam była beczka gdzieś chyba. O, jest tutaj. Czekaj na posiłki Chulos. A, teraz ich są posiłki, jadą. Trzeba będzie porozwalać. Dobrze, że na motorach, bo będzie maks dwóch ludzi. Na motorze, bo na motor więcej nie wsiądzie. No to luzik. Okej, teraz tych trzeba pozabijać. Dlaczego to jest zielone? A, bo ja miałem ten motor też wysadzić, tak? On się nie wysadzi. Aha, bo tu beczka jest. Nie zauważyłem jej. A i teraz znowu jadą posiłki. Teraz tego. Dobra, jeszcze tam zostało. Tam jeszcze ktoś jest. Nie będę z daleka strzelał. Pierw podejdę, wybiję. Będzie prościej. Bo tak nadjadą posiłki czy coś, za dużo ich będzie. Okej, i teraz dopiero beczułeczka. Zaraz musimy uciekać. Shift, speed, jadą, uciekamy. Tak jak w poprzednim odcinku uciekałem. Dobra. F, <laughs> dzięki. <laughs> Kurczę, trzeba zaraz się coś zmienić, bo motorem to źle, bo mi wtedy ich jest łatwo we mnie strzelać, o, albo pukać we mnie, bo ja na motorze. A motoro, motor nie dorówna samochodowi w takich potyczkach. Teraz w lewo. Yy, przez przypadek F cisnąłem. Dobra, i ciśniemy do przodu. Jakiś wóz trzeba załatwić. O, tu jest jakiś samochód. Bum, jedziemy. No nie, gdzie on pojechał? Dobra. Shift i ciśniemy na nitrze. Trzeba tutaj pas zmienić.
A, jak to są motocykliści, to tam luzik. Nie będą tak mi auta rozwalać, tylko ostrzałem, a tak to jeszcze by rozwalali mi tym. Co jakby mnie spychali, a tak tylko ostrzał. To jest dobrze, o Jezu. O, teraz jestem na terytorium Lantos, to już oni tutaj nie dojadą chyba, tak? No i tu już dalej zaraz nie będą jechać. Tu już zaraz będę w tym kasynie. Drift. Hmm. Oni tam pojechali, ale do przodu pojechali. Tutaj nie, nie przyjechali. Okej. Teraz przez telefon będą gadać. Dobra. No wiedziałem, że będą przez telefon gadać, bo ja mam głośniki włączone i słyszę, jak był dźwięk tego. Jakby ktoś dzwonił do kogoś, ten sygnał taki di, di. A u was tego nie słychać, ponieważ ja mam Windows X P. A na X P ku nie mogę zrobić, żeby było słychać dwóch głosów. Coś tam podobno z Mix Stereo, trzeba się bawić, tam dużo osób mówi, a ja bawiłem się, bawiłem i nic tu nie dawało. A niedługo chyba będę zmieniał na Windows siedem, to wtedy będę nagrywał z głosem y, dźwięki z gry i, dźwię-, i dźwięki z mikrofonu. Okej, dobra, na tym kończymy ten odcinek, tak? Tak, na tym kończę ten odcinek i dzięki za obejrzenie. Cześć!